Spowodowane, moi drodzy, bardzo ciężką chorobą mojego ojca, czyli nowotwór, który zakończył się, jak wiecie, śmiercią mojego ojca. Zaczęło się, moi drodzy, od raka prostaty, który to spowodował następnie przerzuty na płuca i wątrobę, a następnie, moi drodzy, poszło to na nadnercza, opony mózgowe i mózg. E, nic nie pomogło, moi drodzy. Tutaj jeden, jedna z przyczyn, którą ja upatruję, to kwestia jest szczepień. I druga kwestia to, moi drodzy, chemizacja żywności, w tym bardzo duża ilość glifosatu. Mój ojciec jako uczestnik badań miał jeden z wyższych poziomów glifosatu w swoim organizmie. I czas najwyższy, moi drodzy, wyjaśnić Konfederację. Konfederację, żebyście Państwo dobrze zrozumieli, trzy miesiące temu nawiązałem kontakt z asystentem pana Płaczka, Grzegorza, i żeśmy rozmawiali o tym, żeby przedłożyć projekt ustawy o Agencji Bezpieczeństwa Żywności, żeby ukrócić bandyckie metody korporacyjne na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, a w szczególności w systemie przetwórstwa rolno-spożywczego i, moi drodzy, w hodowli tuczu zwierząt, kur i świń. To właśnie tam bardzo duże ilości antybiotyków, związków chemicznych dostają się do organizmów tych zwierząt, a następnie to wszystko jest sprzedawane w Polsce polskim konsumentom i ludzie dostają nowotwory. Dziś czytamy, że dwadzieścia procent polskiego społeczeństwa, ludzi młodych, w szczególności wyborców Konfederacji, choruje na raka prostaty. A to powoduje, że w ciągu sześciu miesięcy ci ludzie umierają. Ja też w swoim organizmie trzy razy robiłem badania, nawet cztery razy, na obecność glifosatu w układzie moczowym, czyli tam, gdzie jest prostata. I, e, moi drodzy, notorycznie wykazywana jest substancja pronowotworowa, która w Stanach jest uznawana za nowotworową, w Polsce nie. Asystent pana Płaczka, jak i zarówno Konfederacja, e, w ciągu trzech miesięcy, a ten projekt ustawy przedłożyliśmy z Kasią Tarnawą-Gwóźdź, panią mecenas, mieli opracować y, dwa punkty, dwa punkty w tej ustawie, dlatego że nastąpiły jakieś tam zmiany. Był to projekt ustawy Beaty Szydło. My żeśmy ten projekt skopiowali, wysłaliśmy do Konfederacji, dlatego że pan Hołownia, do którego żeśmy się zwrócili z prośbą, żeby wdrożył ten projekt ustawy, napisał, że niestety, ale z punktów formalno-prawnych, z uwagi na fakt, że jest to też projekt PiSu poprzedniej kadencji, nie da rady takiego projektu wdrożyć. Musimy zrobić projekt obywatelski, czyli trzeba byłoby zebrać ponad sto tysięcy podpisów, żeby taki projekt obywatelski złożyć.
Mało czasu, więc Konfederacja przyjęła ten projekt, twierdząc, że bardzo dobra rzecz, w końcu oni będą mieli duże poparcie, no i ludzie będą popierali tą kwestię. Minęło, moi drodzy, ponad trzy miesiące. Ponad trzy miesiące od kiedy Konfederacja otrzymała projekt i słyszymy jutro, pojutrze, jutro, pojutrze są ważniejsze sprawy, a teraz to są bardzo ważne sprawy, wybory do Europarlamentu. No właśnie, do koryta, żeby się dostać, moi drodzy, do koryta. A my, ludzie, mamy czekać latami, aż łaskawcy, moi drodzy, wezmą i wdrożą projekt o Agencji Bezpieczeństwa Żywności i ukrócą proceder legislacyjnie trucia polskiego społeczeństwa. Niestety. Niestety Konfederacja w tej materii oszukała. Wystarczyło, moi drodzy, trzy dni. Trzy dni naprawdę prawnika, który by to opracował z punktu widzenia e, prawniczego e, i leg- legislacyjnego. E, no, Konfederacja pobiera subwencje, nasze subwencje z naszych pieniędzy e, podatników. I, e, I pan Płaczek, i pan Grzegorz Braun, i pan Bosak, e, i cała reszta tych posłów, którzy tam siedzą z Konfederacji, mogli skierować e, i zlecić prawnikowi opracowanie tego projektu i przedłożyć jako projekt Konfederacji. Niestety, tak się nie stało i tak się nie stanie, więc powstaje pytanie, czyich interesów pilnuje w polskim parlamencie Konfederacja? Jak zarówno wiecie, no przecież przy piątce rolnika, ja już się nie chciałem odzywać, bo zawsze nazywany jestem szurem, że ich atakuję, a oni przecież jeszcze nigdy nie rządzili, a oni nie mogą rządzić, oni nie chcą rządzić, moi drodzy państwo, dlatego że gdyby oni wkładali konkretne projekty ustawy i konkretne projekty ustawy by nagłaśniali, to by była sytuacja odwrotna. Niestety, ale zwróćcie uwagę, że polityka ma to do siebie, że pierw pięknie oni deklarują, startując do wyborów parlamentarnych, czyli tutaj do Sejmu i Senatu. Następnie, kiedy są wybory już do Europarlamentu, to ci sami parlamentarzyści mówią, to my teraz będziemy startować do Europarlamentu. Moi drodzy, to jest kpina, to jest kpina. To państwo jest państwem z dykty i tektury. Ile jeszcze musi umrzeć ludzi? A ja przez ostatnie sześć miesięcy opiekowałem się moim ojcem, który był ciężko chory na nowotwora, który w ciągu sześciu miesięcy schudł pięćdziesiąt kilogramów, który nie mógł chodzić, a przez ostatni miesiąc czasu to był tak traktowany przez Polską Służbę Zdrowia, że to się po prostu w głowie nie mieści. Ale to przyjdzie czas, czas rozliczeń Polskiej Służby Zdrowia i Polskiego Jeleniogórskiego S O R-u. Przyjdzie na to czas. Na wszystko przychodzi czas, moi drodzy, i będą wyciągane ku temu konsekwencje odpowiednie, a w jaki sposób Państwo zobaczycie.
Lekarze na onkologii nie nadążają. Wzrost nowotworów jest przepotężny na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Ja to upatruję właśnie w tych kwestiach szczepień nielegalnych, które były, jak stwierdził Sąd e, Najwyższy w, w uchwale e, składu siedmiu sędziów, że ta pandemia to była fikcja i nadużyciem e, o, e, tego wszystkiego. A to to jest jedno i tutaj efekty będą, będą poważne. Osoby, które poddały się tej iniekcji, to, moi drodzy, będą miały poważne problemy zdrowotne. Tak jak mój ojciec, no ja nie ukrywam. Jeżdżąc po protestach, latając po całej Polsce, no nie dopatrzyłem tego, a ojciec poszedł z mojego, z mo-, z, ze swoim znajomym i, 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 i się zaszczepili. Do tego, moi drodzy, ta żywność, ta żywność pronowotworowa na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Nie ma posłów, nie ma senatorów, nie ma przedstawicieli, którzy pilnują interesu ludzi, tylko pilnują interes korporacyjny. Odgrywają piękną rolę, piękną rolę, dostając pieniądze od globalistów. I rżną głupa. Więc zadaję pytanie. Zadaję pytanie, jedno z podstawowych do Konfederacji. Panie Płaczek, przecież krzyczałeś, Grzesiu, dajcie ten projekt, dajcie ten projekt. Ja z mównicy sejmowej będę na ten temat mówił. Dajcie ten projekt, daliśmy twojemu asystentowi. Rozmawiałeś w klubach, powiedziałeś jasno i wyraźnie, nie ma problemu, Konfederacja to poprze. Wszystko, będziemy mieli piętnastu posłów, jeszcze innych będziemy namawiali do tego. I co? I teraz ważniejsze są wybory do Europarlamentu. Korytek wam się zachciało. czterystu sześćdziesięciu terrorystów siedzi i pilnuje interesów agentury amerykańsko-izraelskiej. Bo to, moi drodzy, jest jakaś paranoja. A gdzie w tym człowiek? Gdzie ludzie? Gdybyśmy ukrócili i wprowadzili legislacyjnie przepisy dotyczące Agencji Bezpieczeństwa Żywności, gdybyśmy ukrócili proceder tuczu nakładczego, ferm przemysłowych, potężnych afer, jak żeście ostatnio Państwo widzieli, nielegalnie stawiane obory w Polsce, przez człowieka, który wysyłał w ramach kontyngentu afrykańskiego, moi drodzy, gotowe hamburgery. Francuzi, kiedy je poddali badaniom, a to były dziesiątki tysięcy ton tych hamburgerów, to tam nie było mięsa. Taki jesteśmy, moi drodzy, oszukiwani. Więc ja się pytam, panie Płaczek, co jest ważniejsze? Korytko i was, Konfederaci? Korytko w Europarlamencie czy kwestia życia ludzi?
Co wy żeście obiecywali, a co robicie? Na co bierzecie subwencje z budżetu państwa? Moi drodzy, jeszcze zrobimy materiał dotyczący tej ustawy cztery cztery siedem z Kasią Tarnawą. Wyjaśnimy, jak Konfederacja robiła sztuczną zadymę do tego. Pani mecenas też została oszukana, żeśmy rozmawiali i też jest wysoce oburzona właśnie tą całą sytuacją, w jakiej nas postawiono. A właśnie postawiono nas takiej, że dostajecie gotowy projekt Konfederacji, macie go tylko zmienić troszeczkę, krzyczycie, że jest to dobre. No to wy w taki sposób chcecie przejąć władzę? Żeby istotne sprawy, które będzie społeczeństwo popierało, nie tylko Konfederaci, bo poparliby to i pisowcy, i platformowcy, i lewacy, i wszyscy by to popierali, bo każdy chce żyć i nie chce dostawać nowotwora. Wiecie, kiedy przychodziłem do mojego ojca na <clears throat> oddziały, kiedy był zabierany do szpitala na onkologię, czy to w Polsce, czy to w Niemczech, a naoglądałem się tego naprawdę strasznych ilości. Byli tam ludzie, którzy mieli po dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć. Nowotwór, nowotwór, nowotwór. I byli z różnymi poglądami politycznymi. Mieli różny pogląd. Ale wiecie, co ich jedno łączyło? Zbliżająca się śmierć. A zbliżająca się śmierć była tylko i wyłącznie przez to, że ludzie, których oni popierali, politycy, oszukiwali ich i pozwalali korporacjom na masowe trucie. I to nie tylko jest, moi drodzy, w Polsce. To jest i w Niemczech, to jest i we Francji, to jest i w Hiszpanii, to jest w różnych krajach. Rządzi kasa. Człowiek jest przedmiotem, nic nie warty. I mam nadzieję, że wy, wyborcy Konfederacji, Konfederacji, zapytacie pana Grzegorza Brauna, zapytacie pana Grzegorza Płaczka, zapytacie pana Bosaka, zapytacie pana Sośnierza i zapytacie całą resztę tych posłów, Dziamborów i innych. Dlaczego? Dlaczego nie procedujecie, nie składacie projektu poselskiego, który możecie w piętnastu posłów złożyć do parlamentu i głośno o nim mówić z mównicy sejmowej? Przecież społeczeństwo by usłyszało o najistotniejszym problemie. Przecież pięćdziesiąt miliardów złotych rocznie wydajemy, moi drodzy, na leczenia chemioterapią i leczenie szpitalne. dwa procent tylko ludzi z grupy G jeden, G dwa nowotworów wychodzi. Żegnamy ich na cmentarzach. Młodych. Sześć miesięcy. Przez sześć miesięcy wiecie, ile pieniędzy Big Pharma wyciąga z N F Z-u?
Jak zadłużony jest kraj i o tym Konfederacja milczy? Ale tu mamy już do czynienia ze śmiercią, ze spadkiem urodzeń, z problemami, z amputacjami, moi drodzy, piersi, wycinaniem całych narządów u kobiet. Tak, idźcie na oddziały paliatywne, na oddziały onkologiczne. Ja byłem, ale te bydlaki polityczne z PiSu, z Platformy, z P S L-u, z Konfederacji i z tych wszystkich partyjek politycznych nigdy, nigdy o tym nie mówią. Idźcie i zobaczcie, jaki jest prawdziwy problem i z czym się zderzyliśmy, moi drodzy. Kupując w markecie kurczaka, kupując wieprzowinę, kupując wyroby, a w szczególności niektórzy zajadają się wątróbką, serca, nereczki, to moi drodzy, no wybieracie bilet na onkologię i dziwicie się później, że media piszą, media piszą, że mamy potężny wzrost nowotworów prostaty. Ale gdzie jest związek przyczynowo-skutkowy? Skąd to się bierze? No tak, informuję, że audycja jest monitorowana przez Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich, Ksenofobicznych. Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że przyjedziecie czwartego czerwca na proces sądowy mój do Jeleniej Góry. Będzie pan Dulkowski wezwany, więc tych konfederatów, skrajnych nacjonalistów zapraszam. Będzie pan Dulkowski, moja rozprawa. W żadnej rozprawie jeszcze Konfederaci mnie nie wspieracie, więc proszę bardzo, przyjedźcie, zapytajcie się pana Dulkowskiego, przecież który ukrywa przestępcę pana Gawła, który siedzi w Norwegii, prawnicy, którzy mają obowiązek informowania organów ścigania, nie informują, dlaczego ośrodek monitorowania e, pilnuje interesów agentury amerykańsko-izraelskiej w Polsce. Zadajcie pytanie pana Dulkowskiemu, kto ich sponsoruje i dlaczego piszą gazety i robią to, co robią. No niestety widać, że to jest wszystko, moi drodzy, pięknie ułożone przez system i przez służby. Pozdrawiam serdecznie i pozdrawiam Omzrika. Pozdrawiam Omzrika i mam nadzieję, mam nadzieję, moi drodzy, że was właśnie dotknie to, co powinno was dotknąć. Boska sprawiedliwość nowotworowa. Tym miłym akcentem, moi drodzy, mam nadzieję, że wyjaśniłem kwestię, kwestię Konfederacji, żebyście Państwo zrozumieli, jak Konfederacja oszukuje, jak kłamią, co innego mówią w oczy, co innego, moi drodzy, robią. No to się po prostu w głowie nie mieści. Najistotniejsze projekty ustawy z punktu widzenia ludzkiego, każdego obywatela zamieszkującego Rzeczpospolitą Polską, są przemilczane. Dlaczego? Pytanie nie do mnie. Pytanie do Grzegorza Płaczka. Pytanie do Brauna. Pytanie do posłów Konfederacji. Ja chętnie siądę z nimi do debaty i zadam pytanie i Płaczkowi, i całej reszcie, dlaczego tego nie nagłaśniacie. Moi drodzy, <clears throat> śmierć mojego ojca to bardzo ciężki temat. Panie Dulkowski, nikt na śmierci mojego ojca nie robi popularności, jak wy piszecie. To, co wy robicie, jest skrajnym chamstwem i skrajnym takim, no, nieludzkim już można powiedzieć, zachowaniem. No ale cóż, populizm i bicie kasy, a w szczególności podawanie kont do zrzutek i innych, które robi Konfederacja, jeszcze próbuje, nie Konfederacja, tylko Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich, jeszcze robienie ze mnie pedofila w gazetach. No, gazety niech się przygotują, ja mam jeszcze mały okres czasu na wytyczenie pozwów sądowych gazetom. W związku z powyższym wytoczę <clears throat> procesy sądowe. <clears throat> To kwestia czasu. Wszystko musi kurz opaść. Ale moi drodzy Państwo, <clears throat> nigdy, ale to przenigdy nie pobierałem, nie robiłem zdjęć dzieciom. Zawsze mówiłem jasno i wyraźnie. Pokryliśmy koszty badań. Badań. I nie robiliśmy badań w szkołach, tylko robiliśmy badania, opłacając, moi drodzy, badanie na obecność glifosatów A L A B Laboratorium, nie jakimś laboratorium, które gdzieś tam jest, gdzieś nie wiadomo, oderwane, to co pisze ten <clears throat> niedouczony Omzrik, tylko, moi drodzy, te badania były robione w A L A B Laboratorium, które ma na terenie Rzeczpospolitej akredytację. A to właśnie mamy bezpośrednio i osobiście dostarczały, moi drodzy, do Alabu mocz. I wyniki badań otrzymywały matki. Posłowie ani senatorowie nic z tym nie zrobiono, a ta akcja, która była nagłaśniana w Polsacie, została wyciszona przez e, polityków, żeby społeczeństwo nie wiedziało. Badania na terenie szkół robił, moi drodzy, prezydent miasta Jeleniej Góry.
To właśnie tam mamy przynosiły do punktu zbiorczego mocze. Te mocze odbierał Allab Laboratorium. Przyjechał właśnie próbkobiorca i to wszystko zabierał do laboratorium. I sto procent dzieci, które były badane w szkołach, sto procent miało glifosat. Nie miałem dostępu do jakichkolwiek badań, moi drodzy, do pobierania próbek. Przecież to jest jakiś absurd i kpina, bo to musi być w sterylnych warunkach robione. Matki przynosiły tak, jak się przynosi mocz do, do, do laboratorium, tak samo matki przynosiły, a my żeśmy za to zapłacili. Komuś się tu po prostu pomieszało, albo służby taki właśnie wymyśliły sobie sposób e, dyskredytowania, żeby tą sytuację nie nagłośnić. No proszę Państwa, mamy do czynienia z korporacjami, które mają miliardy, miliardy złotych. Więc są sobie, mają budżety. Wy sobie nawet nie wyobrażacie, że oni mają budżety wyższe niż niejedno państwo. Są w stanie sobie kupować polityków, media, kreują media, kreują politykę, kampanie reklamowe i wszystko za wasze pieniądze. Tak długo, jak będziecie kupowali właśnie te produkty żywnościowe, o których my mówimy, tak długo oni będą, moi drodzy, mieli pieniądze na ogłupianie polskiego społeczeństwa. Tak długo, kiedy będziemy, moi drodzy, na to pozwalali, my wszyscy wspólnie, niezależnie od poglądów politycznych, tak długo, moi drodzy, będzie taka, a nie inna sytuacja. czwartego czerwca dostał pan Dulkowski zaproszenie przez Sąd Rejonowy w Jeleniej Górze na rozprawę. I panie Dulkowski, mam nadzieję, że pan przyjedzie. I mam nadzieję, że przyjedziecie i antysystemowcy, i konfederaci. I zadacie panu Dulkowskiemu pytanie, dlaczego pan Dulkowski nie nagłaśnia kwestii właśnie, moi drodzy, trucia dzieciaków? Dlaczego w mediach publicznych nie mówi taki wielki ekspert od przecież rasizmu i ksenofobii? A dlaczego nie poruszysz tematyki dotyczącej, moi drodzy, trucia dzieciaków, wyników badań? A może sam siebie zbadasz, a może ten Gaweł siebie zbada i swoje dzieci? A nie, zapomniałem, że na terenie Norwegii jest problem ze zrobieniem badania, ale w Polsce można, ale Gaweł jakby przyjechał do Polski, no musiałby być aresztowany, ale tu w Piechowicach przecież jego rodzina jest, pana Gawła. Przecież panie Dulkowski, możesz pan przenocować, pan Gaweł załatwi z rodziną, jak pan przyjedziesz tutaj na proces. Czwartego. Chętnie zapraszam, podyskutujemy na sali sądowej. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy. Mam, mam nadzieję, że wyjaśniłem te najważniejsze rzeczy.
Yy, będziemy się spotykać rzadziej, bo nie mam ochoty po prostu na szarpanie się e, nie wiadomo po co i dla kogo, skoro polskie społeczeństwo ma to serdecznie w dupie. Skoro ci, którzy mają to w dupie i chcą umierać na nowotwory, to niech umierają, chcą się szczepić, niech się idą szczepić. Mnie już to lotto. Kiedy wylądujecie na onkologii, wtedy już się zmienia cały pogląd i dyskusja, polityka idzie na bok i wtedy jest tylko: Panie Boże, daj jeszcze pożyć. A może mi się uda. Nie, nie uda wam się. Nikomu się nie uda. Ci nawet, którzy dwa procent wychodzą z nowotworów G jeden, G dwa po chemioterapii, moi drodzy, tak mają zdegradowane organizmy i zniszczone, że to się w głowie nie mieści. A ja oglądałem się żywych trupów. Żywych trupów naoglądałem się na onkologii. Przychodząc do własnego ojca. Kiedy ja z tym walczyłem, to on robił wszystko, moi drodzy, żeby pójść się po cichutku, za moimi plecami zaszczepić. A jednocześnie mi mówił, no zobacz, co oni robią. A później, moi drodzy, robił galaretkę właśnie z nóżek, ze świń z tuczu nakładczego. Kiedy ja to mu mówiłem, że to jest pronowotworowe, nie szło przegadać. Nie szło. I gdzie dzisiaj jest? Niestety, mogliśmy jeszcze dziesięć lat pobyć wspólnie. Nie ma go. A kto temu jest winny? Politycy, którzy nie ma, nie robią systemu kontroli, sanepidy nie kontrolują, pioriny nie kontrolują, weterynaria niszczy polskie rolnictwo. Moi drodzy, import nie może być kontrolowany, bo by przestępcy nie zarobili. No ale ludzie ponoszą tego konsekwencje. Leżąc na onkologii. W Jeleniej Górze, moi drodzy, opowiadała mi pielęgniarka, była dziewczyna, która kilka lat temu startowała na Miss Dolnego Śląska. Na Miss Polonie, ale ona była z Dolnego Śląska. Wystarczyło trzy miesiące. Trzy miesiące. I nie ma. Chłoniaka miała. I nie ma. Już jest pod ziemią. Nie ma, moi drodzy, szans. Prędzej czy później, jeżeli nie urwie się związku przyczynowo-skutkowego, przyczyny, to moi drodzy, żebyście na ten skutek wydali dziesiątki, dziesiątki więcej miliardów euro, to tylko te pieniądze trafią do globalistów i do Big Pharmy.
To jest, moi drodzy, zaplanowane. Bo to nie jest normalna sytuacja, żeby w całej Europie nie kontrolować w taki sposób tej substancji. W Stanach nowotworowa, w Europie dopuszczona. Dlaczego dopuszczona? Bo poszły w ślad za tym potężne pieniądze. Potężne. Moi drodzy, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję za wsparcia, za tak wiele no, smutnych, bo czytałem te każde kondolencje, które żeście przesyłali do mnie. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.